No i dojechaliśmy już do Szczecinka, do Gwdy zostało już dosłownie 12 km. Tu jest piękne jezioro Szczecineckie, czy jak to nam się nazywa, nie wiem, tak strzelam, bo nawet nie wiem, czy tak się nazywa. <laughs> Ale ja tutaj muszę kiedyś przyjechać, jak wiecie, z czym? Tak, macie rację, z kajakiem. Tak jest, z kajakiem. No i takie moje pytanie, czy już wiecie, kto jest moim tajemniczym operatorem? Piszcie w komentarzach, zobaczymy, kto będzie najbliżej prawdy. A kto jest operatorem, dowiecie się w następnym odcinku. Aha! Taki mały quiz. Ja już się tak na Van Life'ach, ostatnio byłem tak na Vanlife, mówię, ale zajebiste miejsce, ty.
Ale syf.
Co?
Syf.
No to mi nie przeszkadza. Zajebiste miejsce, ty. Później wiesz, poszedłem dalej, ktoś tam wyjechał, podjeżdżam, kurde, w inne miejsce, mówię, jeszcze lepsze, nie? <laughs>
Ale to wielkie jezioro jest.
No wielkie jest.
No nie widzę.
Dojechałem. Artur, coś ty zrobił. Coś ty najlepszego zrobił. Tu jest zajebiście. Tu jest zajebiście. Ale woda nie jest zbyt czysta. Nie jest zbyt czysta, ale mnie to nie przeszkadza. A tobie? Będziesz się kąpał?
Ważne, że jest woda.
Będziesz się kąpał?
Chyba tam, no to dopiero.
Ja tam się wpierdzielę. Można by tutaj stanąć, ale ja się jeszcze przejadę kawałek dalej, wy zostańcie.
Wydaje mi się... Już nie, może być. Może być. Ty, ale to co, nie jedziemy tam dalej? Nie, zostajemy tu.
No nie tak blisko, musi być trochę dalej, musisz patrzeć. Nie musisz patrzeć cały czas, tylko jakby, wiesz, na środku był. Nie tak, że wiesz, kręcisz, a ja, wiesz, głowa powyżej.
No.
<laughs> Bo mnie...
Ty musisz wykadrować.
Ja muszę się nauczyć. To zobacz, Artur.
A ja to tak. Dzień dobry wszystkim YouTube widzom, fanom kolegi, największego vanlifera zachodniopomorskiego, a mamy potem dla niego niespodziankę. Nie wiem, czy się zgodzi, zobaczymy. Może być ciekawie.
O, widzisz, a to mówię o jakimś pomyśle mówiłeś.
Tak.
Jakieś krzesełka rozstawiamy, nie? Bo tam chyba pójdziemy sobie na plażyczkę, co?
O.
Będziemy się przestawiać, czy nie?
Chyba nie, w sumie.
Najwyżej jutro się przestawimy.
No. Dobra, bierzemy tak. Stoliczek. No niech machaj tą kamerą, <laughs> tak. Stoliczek.
To już jest drugi odcinek, to mogę gadać.
Co?
Mogę gadać?
O właśnie. O właśnie. Nie pod słońce, bo nic nie będzie widać. Ze słońca musisz, na mnie musi słońce być. Teraz, no, teraz się okaże, czy wy, widzowie, mieliście, kto pisał dobrze, kto jest moim operatorem. Jak myślicie?
No. Teraz odwróć i pokaż swoją facjatę, kto jest moim operatorem. O, proszę bardzo, Maja. Tak jest.
No.
Dobra. Kto mówił na Maję, to miał rację. Dobra, rozbijamy. Cyk, puch. Cyk, puch. Czy ja wziąłem w ogóle pompkę? A, no pompkę to ja wziąłem tam, dobra. Maja to kurde butami żeś zarzuciła wszystko.
Cicho bądź.
Wiesz co? Ja te twoje kalesony wrzucę tutaj. No już się napompowała.
Jak tam?
Cyk, puch, raz. Idziemy na plażę, co? Dawaj krzesło tam, kurde, stolik jakiś. Będziemy sączyć na plaży, na piaseczku, kurde, a jak?
Nam słońce prosto w oczy świeci.
No i co z tego, no? Nie masz jakiegoś...
Zapomniałem cię poprosić, żebyś wziął jedno krzesło więcej.
No niestety nie mam, mam tylko dwa.
No ja wiem, ja wiem. Ja miałem z działki też wziąć, też zapomniałem. No nic, trudno.
Rozstawisz swój stolik, bo twój wyższy. Masz stolik, no bo ja mam taki piźdek mały, to...
Tak, mam stolik. Mam, pewnie.
Dobra. To chodźmy, rozstawimy krzesełka. Którędy tu przejść, idziemy. Typiarze, kurwa. No słońce o tej porze tak nie praży.
Tyle, że w oczy świeci.
No tyłem usiądziemy do tego i będzie dobrze. Proszę bardzo, prywatna plaża. Na karton miał
A tam, tak daleko?
Oczywiście, nad wodą trzeba siedzieć pod...
Co się pogięło, ja bym ja siedział. Gdzie tam będę siedział?
Ach.
Jeszcze we wodzie zacisnę.
No dobra, niech ci będziesz, kurde. Ale to fajnie jest, no.
W tych śmieciach. Trudno na tej trawie, tylko te śmieci trzeba przyciągnąć. No dobra, możemy, ale nie tak blisko wody.
Dawaj krzesło.
No dobra, to tu, albo tam, no dobra. No to musisz blisko do samochodu mieć, co?
Ja nie chcę.
Nie chcesz tego, ale tego, zerówkę.
Ja nie.
Ty tak blisko wody chcesz usiąść, żeby tyłem do wody siedzieć? Co?
Słońce nie będziesz musieli, słońce mi w twarz będzie świecić.
To co? Aha. No dobra, to zaraz wyjmę.
To jest życie. O, weź tę butelkę z ekranu, nie widać nawet. Tam pomościk jakiś jest.
O.
Ty, ale ciepła, jak jest grubo. Uła. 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 Koszulka. Też dobrze. Też jest zajebiście.
Ale kajakiem można popłynąć. Nie no, nie da się kąpać. Niestety. Ile poszliśmy? 100 metrów i ciągle jest poniżej kolan. Dupa. No dobra, to kamerę zostawię. Idziemy tam zaatakować, o, tam gdzie jest pomost. Zobaczymy, ale kamery nie będę brał, bo nie ma kto pilnować. Siema, to my. Zaraz zrobisz zdjęcie, to wyślemy Ani i Dawidowi, co tu się dzieje, dobra?
A się dzieje, je.
Dzień dobry, jestem Marcin. Nie piję od 2 dni.
Jestem Rafał.
<laughs> Kółko.
Jestem po 50, mam lat 49.
Kółko AA. Z browarami na stole. Tak, to jest kwestia BMS-a, nie? On nawali na przykład, nie zacznie wyższe prądy dawać, albo wystarczy nawet ogniwo, nie?
Albo ładowarka niby automat, nie?
BMS tego nie złapie.
I też tam, wiesz, będą zmniejszyć prąd, bo tam...
Tak. Wiesz, gdzie ja ładuję swoje... Mówiłem to chyba w paru filmach, pamiętasz?
Nie.
W grillu. Mam takiego starego grilla węglowego na dworzu. Zamykam po prostu taką kopułę.
O.
Jak się zajara, to niech się pali.
Tak.
Tam jest wyższa temperatura niż, wiesz, ale to wytrzyma, nie?
O. A nawet gdyby to nie w chałupie, nie w garażu i tak dalej.
Tak. A w chałupie to sobie takie sloty wybetonowałem, że baterię trzymam wewnątrz. No jak się zapali, to najwyżej to nie pójdzie na ścianę. Tworzymy spanie. Ale jeszcze nie idziemy spać, żeby nie było, nie? Czekaj, to trzeba założyć tak. Najpierw założymy boczne. Czekaj, jak to by... O, to jest tak. O tak. Tak założymy. Czekaj, muszę się wgramolić teraz tutaj. No patrz.
No chyba widać.
Patrz, jaki luksus masz. Cyk! No nie wiem, czy dobrze zrobiłem. Cyk. Cyk. I tu, o Jezus, za mocno przyczepiłem. O. Cyk, to tam. O, jest luksusowo. Zaraz pokażemy wam, jakie będzie miała łoże Maja. To jest nie to, to jest na tamtą stronę. Patrz. Cyk, fuch. Żeby nie było. No tak damy.
Myślałam, że będę miała jasno.
Co?
Myślałam, że będę miała jasno.
Czekaj, bo to źle zrobiłem. Tak, żeby nam na uszczelkę nie zachodziło. No, super. Idziemy teraz na drugą mękę, chodź. Zamocujemy tableta na wieczór.
Będziemy spać o pierwszej.
W Bieszczadach już nie ma tam dróg szybkiego ruchu
<laughs>
O.
to już są takie
O. O, coś takiego.
pewniejsze w ogóle.
No
O, i zobacz, jak elegancko. I teraz jebut. I jest zajebiście, chodź. Proszę bardzo, jak zacienione. Teraz tutaj Mai zrobimy wywinięcie. O. Jest tam na równo? Zamknie się drzwi.
Tak.
O. Loża jak wiposka, proszę bardzo.
Zimno.
Zamknie się? Czekaj, to trzeba zamknąć. O. Zamknie się? Zajebiście. Dobra, teraz kołderka. Pozwolisz, że ci... Czekaj, co tu masz? O, dwie poduszki, no proszę, jaki burżuizm.
Ja pomogę, ja mogę sobie pościelić.
Czekaj, gdzie ty, gdzie... Dobra, to se pościel, to teraz se ty pościel, proszę, bo ty jesteś bardziej gibka niż tatuś. Tatuś to jest taki już podstarzały, także... Czekaj, zapalę światełko, żebyś miał... O Jezu! O! Znaczy światło w sumie nic nie daje. Ale nie idziesz spać jeszcze.
Nie.
Tam będziesz miała nogi, tu głowę w tą stronę, dobra?
No wiem.
Dobra, teraz poducha. Poduchę później. Patrz, jaki luks. Normalnie luks jak nic. Kurde. Jakaś lipa tutaj, patrz. Trzeba poślinić delikatnie, bo się odkleiło. O. I będzie dobrze. No co ty robisz?
Zapinam kordłę.
Aha. Będziesz miała to jak w puchu, kurde. No ona jest krótka, także <laughs> jej tutaj w poprzek będzie bardzo dobrze. Najwyżej trochę nogi podwiniesz, bo tam... Ale myślę, chyba nie nawet, nie?
Nie.
Będzie luks. O, tak wygląda nasze obozowisko. Tam Rafał stoi, Jarek tutaj. Ten jakiś namiocik się rozbił, widzę. Tu samochodzik, tu ktoś przyjechał merolem.
Ach.
Ale i tak jest fajnie. Ale pokaż, jak leżysz.
No mam tak tutaj.
No to jeszcze drzwi się zamkną, to jeszcze będziesz miał jakieś 10 cm, to chyba sobie spuścisz nogi.
No bo na razie.
Bo mogę zrobić coś innego. Poczekaj, trzymaj. Bierzemy tak i w dół. No.
No
Więcej miejsca jakieś 10 cm znowu. Lepiej?
No.
Tu, czekaj, a zamknę, pokaż. No to. Zamkniemy, zobaczymy.
O, teraz mogę trochę sobie poduszkę tu podtrzymać i mogę tak.
Dasz radę? Dasz radę.
Za długa jesteś po prostu, no. Jesteś za długa i tyle, no. Tylko no, a nie, klakson nie działa jak jest. Tylko tą ładowarkę w nocy to wyciągniemy, nie? Żebyś nie zahaczyła. Tam się położy. No, będzie luks. Dobra, chodź teraz powiem ci, ty co zrobisz. Spanko masz.
Będziemy jeść.
Weź to. To do torby wsadź tam, gdzie żarcie jest. A tutaj zrobiłem takie, słuchajcie, na szybko. Widzicie, taką podpóreczkę, żeby wyrównać. To dosłownie było robione na szybko. W 10 minut to zrobiliśmy z Mają przed wyjazdem. No i się sprawdza, no i to wystarczy, zobaczcie. No. Najprostsze sposoby są po prostu najlepsze, no. Dobra, trzymaj kamerę, teraz mnie kręć. To musimy schować, to jest o tu. To zaraz powiesimy. Tu masz krzyżówki, ręczniki, ręczniki. Może tutaj powiesimy, co?
A kto będzie siedział, a kto będzie leżał?
Ręczniki, czekaj, to weźmiemy. Postawimy gdzieś tu, myślę. O! O, niech se tu stoi. Poprawisz mi później łóżko, dobra? Tylko to sobie weźmiemy tu. I luks, możesz sobie się... Czekaj, wiesz co? Gdzie jest tablet? Gdzie jest tablet? Ja go wyciągnąłem, gdzie on jest? Gdzie jest tablet?
Brałeś go?
No ja go wyciągałem tutaj, gdzie on jest? Ty, no gdzie jest tablet? Przecież ja go wyciągałem.
Może gdzieś indziej wsadziłeś?
Ty, ja go wyciągałem, no gdzie on jest? Brałem go, bo go wyciągałem, no przecież pamiętam. A tam gdzieś leży? Bo mam, że go nie zdeptałaś, ty.
I sprawdzić w bagażniku.
Nie, no jak w bagażniku tutaj był?
Gdzie mogłeś go wdać?
Ty, no ktoś go ukradł?
No, to ludzie są daleko.
No leży tu na ziemi. Myślałem, że ktoś go zapierdzielił. Tutaj proszę bardzo.
Nie może go znaleźć.
Niezdrowe kalorie. Weź no patrz jak mnie kręcisz, na głowy mi nie widać.
Widać, nawet patrzę i widać, no.
Tutaj mamy śmietnik.
Nie marnuj.
Tu mamy tablet. Maja. Tablet musimy, o proszę bardzo. Mamy telewizję będziemy mieć, ale to później wieczorem. Dobrze jest? O tak. Cyk, fuch. O. I no nie wzięłaś tego.
A wziąłeś jakieś filmy?
Co? Z netu będziemy korzystać. Chodź, to damy do tyłu. No kręć mnie, jak wykręcisz.
No idę, no nie widać.
Otwórz. Gdzie mamy torbę z tymi?
No to mam tam z przodu.
Dobra, to niech leży.
No ja nie umiem tego otworzyć.
No tu jest rączka. Tutaj powieszę, nie? A jutro z Mają będziemy, proszę bardzo, rowery są. Dwa na pokładzie, dwa elektryki i będziemy jeździć sobie wokół jeziora. Zapomniałem nazwy. Ja mam kurde sklerozę do tych jezior. Czekaj, schowajmy to. No. Dobra. Te penę niech sobie leży, to może jutro... O, patrz, tu śmietnik jeszcze.
Będziesz kręcił.
Patrzcie, mamy kufelek.
Ile ty się tam będziesz kręcił?
Ja tutaj układam do snu, poczekaj. Znaczy, przygotowuję, że tak powiem, transformuję busa do spania. I mam nowy kufelek, bo tamten mi się stłukł niestety. O, nowy. Tylko brudny, trzeba umyć. O! Cyk, fuch, jest zajebiście. Mam do ciebie prośbę. Zobacz, co zrobisz. Kręć, patrz, żeby było mnie widać całego.
No
Pościągaj te rzepy i porozsuwaj wszystkie.
No wiem.
I rzepy najlepiej jakbyś wzięła tutaj. Wszystkie poowijała. Wtedy nie zginą, ok?
No dobra. Dobra.
G. I to jest właśnie dobry pomocnik na van life'ach. I to mi się podoba. Proszę działać.
Zamknij.
Tylko zgaś te później światło, bo jest, wiesz, jak siedzisz... Poczekaj, no mówię coś. Zresztą każda baba jest taka sama. Zgaś te światło, bo dużo energii zużywa. Włącz sobie to górne, jak chcesz sobie świecić, dobra?
Mhm.
Tak?
Tak.
Idę, już ci nie przeszkadzam.
Okej.
Nie chcesz z nami siedzieć tam tego. Idę siko zrobić w ogóle. Tak. No patrzcie, trzeba poślinić, a wtedy będzie lepiej trzymać. O. Jak odpadnie Maja w nocy albo coś takiego zobaczysz, to weź trochę na śliny tam przystaweczkę i będzie G. O! Tak będzie. To zamykam cię, żeby ci było ciepło. Może skarpetki co załóż, jak ci zimno, te klapki tak nie zostawiaj na noc, jak już to pod samochodem. Wtedy rosa się nie... No. No, siedzą pijaki. Patrzcie, jaki klimat.
Przygotowany i będzie wstyd na
Ale zobaczcie, jaki mamy zajebisty widok na zachód słońca. No to jest coś pięknego.
No, ale się rzeźko się zrobiło, nie?
No tak rzeźko, tak bym powiedział, że nawet bym bluzę chyba założył. <laughs>
Pięknie jest.
No pięknie, super jest. Idziesz zakładać?
Idę po telefon.
Weź załóż długie spodnie, bo jak na ciebie patrzę, to mi zimno się robi.
Przemcio, widziałeś jaki zachód słońca?
<laughs>
Jest coś w tym.
Coś mi żeś ruszył ten. Weź tam.
No moja też już poszła właśnie ta córa do samochodu, bo jej zimno, nie? Siedzi i krzyżówki rozwiązuje. Dobrze, niech się uczy. Niech się uczy. Także Artur, miałeś rację. Fajne miejsce. Ale woda nie jest czysta. Nie jest czysta. Czy...
Woda jest syfiasta wręcz.
No nie jest może syfiasta, a gorsze rzeczy się spotyka, na przykład Odra. <laughs> O, w Odrze jest...
Oj, bym się kłócił.
No w sumie...
Kąpałeś się w Odrze?
Nie kąpałem się, ale pływałem kajakiem. W sumie masz rację, chyba czystsza <laughs> jest.
Ale miejscówka jest fajna, zero ludzi, to trzeba przyznać. Jest fakt, że no sezon nie dopisuje, nie? Nie rozpieszcza pogodą.
Nie wiadomo co jutro.
Tak.
Znaczy ja ci powiem, miejscówka, ja wolę dziksze bardziej miejscówki. Tu ci się kręcą. Zobacz, jak fajnie było w Świnoujściu, jak byliśmy tam.
Ale to ci mówiłem, że jak ja bym tu był sam, to bym pojechał tam, ale to by takie coś...
Nie, ja też bym tam pojechał.
Tam jest w krzakach, jest fajosko i w ogóle ja naprawdę...
Ja wolę bardziej dzikie miejscówki. Tu jest dla mnie za bardzo komercyjnie, że tak powiem.
No nie jest komercyjne, nie przesadzę.
Ale to kręcą ci się tu.
Jaka to komercja?
Zobacz, tu ktoś stanął już za tym.
No i co z tego, no jakaś S-klasa, Mercedes, fajny samochód, w ogóle no co?
Tu się co rusz ktoś kręci. Nie, nie, nie. Ja wolę bardziej takie jak na przykład te w Świnoujściu, co za przeprawą jechaliśmy tam.
No, polecam.
Pamiętasz?
Oglądałeś ten odcinek, jak byliśmy na przeprawie?
No kurde, zajebiste miejsce, no.
Na wale to takim był taki wałem, nie?
No, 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 wzdłuż
Tam było,
No.
wału co
Jak się z
tak.
jechałeś.
przeprawy zjeżdża, od razu w prawo.
Oglądałem.
No to było piękne miejsce.
Ja tam za Dasiem będę jechał, bo chcę go zabrać do tych muzeów, do tych, wiesz, tych, no, tam on lubi takie klimaty.
Hmm.
W ogóle do Kołobrzegu muszę pojechać. Do tego skansenu tam, wiesz, tych.
Muzeum na zewnątrz jest i otwarte. A nie byliście tam przecież.
Nie, ale nie, ja mówię o tym muzeum, tam gdzie te statki stoją, że możesz do nich wejść.
A nie wy byli?
Na nabrzeżu stoją statki. Wiem, o którym ty mówisz. Ty mówisz o Muzeum Oręża.
Tak, tak, Oręża Polskiego, tak.
A ty mówisz o tym, co Pawłowski zakładał to muzeum.
No, my poznaliśmy tego kurde gościa, kurde w ogóle przypadkowo.
Co myśmy byli w nim. Zresztą nasz były sąsiad z Odzieżowej.
Były sąsiad z Odzieżowej, ten 16 lat był
Dyrektorem.
wokalistą zespołu WH, tego WH, nie, pewnie nie kojarzysz, ale możesz zobaczyć. Jakieś tam, to coś takiego jak 39,5 ten serial kojarzysz?
Tak.
Anarchia w ogóle przeciwsystemowo, on takie piosenki śpiewa w ogóle, nie?
Tak, tak.
Ale taki koleś, kurde, no zaczepił nas, bo zobaczył, że tam na tablecie,
No zaraz coś zamknął się. Coś kombinuje.
no, ty zaczepił nas, bo zobaczył, że na tablecie oglądaliśmy film w tym, on taki klimatem, też tę czwóreczkę ma od 30 lat, synchro, taką w moro, od 30 lat, nie? Już mówi, dwa razy remont silnika robił, ale taka igła, nie? Też taki maniak. I co, wy spać idziecie?
Co?
Spać idziecie?
Nie, spodnie zakładam, bo mi zimno.
Ty się, Przemek, tam mieścisz? Bo moja Maja tam się ledwo mieści, a jest krótsza od ciebie. Dajesz radę?
Ja się mieszczę kompletnie. W sensie
Znaczy, no nie wyciągnie się.
No wiadomo, nie? Trzeba nogi podkulić.
w miarę.
Ale spoko, wyśpisz się.
Ale wygodnie bardzo jest.
No i o to chodzi.
No.
A ty co ty robisz?
No zamknąłem to.
Zboczeńcu?
Zakładałem spodnie. Czekaj, gdzie ja mam bluzę? Tu mam bluzę. O Jezu, Przemek. O.
Patrz, jakiś namiot się rozbił. No to chłopaków jest?
Tak, to tutaj od tego kolegi.
No właśnie. A tu ktoś przyjechał merem, ale chyba na chwilę. Idę siku. Trzeba siku zrobić.
Chcę iść z tobą, bo też mi się chce.
Dobrze, to chodź potrzymasz mi.
No to dobra, to idę.
Nie no, masz rację, to chyba trzeba będzie pozbierać, bo to przecież masakra jakaś kuźwa.
No tak, bo przecież jak to wygląda. Co?
Gdzie na nas.
Siusiu!
No proszę bardzo. Mat elegancka, zobacz jaka loża człowieku tam.
No ale to ile? 300, nie?
Patrz jaka loża to. Widzisz, ja tą matę pompuję, ona sama się napompowała, to nawet nie dodmuchiwałem, nie?
Hehe. To jest taka... Ale jaka gruba ona jest.
Ta, dziesiątkę kupiłem.
No, a co to tutaj?
Normalnie
Aha, no to jest za długa.
za długa jest, nie? Bo ona ma 2 metry. No ale ona się tu mieści.
No Przemek też, no co prawda nie wyciągnie się, brakuje mu trochę, ale mu jest wygodnie.
No ta też nogi podkulone, bo też wysoka i...
Ja koce porozkładałem, wiesz?
O!
Bo nie mam takiej maty. Dobra, bo mi się siusiu chce, idziemy.
No to idź sobie w drugą stronę, ja sobie tutaj za busikiem mam takie swoje miejsce. Sikam sobie.
To ja chcę w to twoje miejsce.
Siusie, nie, to jest moje miejsce, nie będziesz siusiał w moje miejsce.
Nowinkę mam, tylko nie ma tego ciągnika. Ale może...
Zaraz podjedzie.
Ciągnik już jedzie, spokojnie.
Jedzie?
<laughs> Żeby on się nie zakopał, zaraz musi ktoś podjechać tutaj.
Nie, tu sprawy się. Najważniejsze, że hak się znalazł. Wkręcany.
Ty, ja ostatnio...
Teraz to już bliżej niż dalej.
Tak.
Ja trafika miałem ciągnąć i hak wyciągam, a tam kurde inny gwint, nie?
No to ja to samo miał.
Nie sprawdzałem tego w ogóle, nie?
Ja to samo.
Ktoś pierdzielił w ogóle jakiś byle jaki.
A ja już nie pamiętam, w jakim samochodzie był w ogóle lewy gwint.
<laughs>
Człowieku, zestresowany, to weź tam dojść do tego.
Bo one są lewe, bo tu jest lewy gwint.
A, lewy jest. No to na intelektualista inżynier jakiś wymyślił, nie, że... No, już myślałem, że w najgorszym tym przejechał, ale...
Spoko, mamy jeszcze dwa ciągniki, także <laughs> dalibyśmy radę.
To. Ciofaj, ciofaj. No nie za długo, ale nie sprężynuje, nie? Jeszcze daj mu tam do tyłu.
Dobra, to mocno, mocno. Rura i do przodu? Nie, to nie jest, wiesz, kinetyk, nie?
To nie jest kinetyk, nie, nie.
<laughs> Dobra, napinaj. Delikatnie.
Odsuńmy się, bo jak, żeby nie strzelił, żeby się za buzi nie dostali. No i już
Idzie.
pojechali do Szczecinka, nie?
Ciągnij do Szczecinka. <laughs> No i mamy godzinę, którą mamy godzinę? Tak, żeśmy zabalowali, jest 23:45. Maja tu śpiąca, śpiący.
No weź.
Łóżeczko rozłożone, ale jeszcze będziemy robić sobie film. Zrobić. Będziemy oglądać sobie jakiś film fajny, nie?
Aha.
Żreć. Niezdrowe żarcie, jakieś chipsy, orzeszki. Tylko gdzie one są? A ja, gdzie mam orzeszki wszystkie?
No w torbie pod dubami.
O Boże, trzeba wyjść na zewnątrz. O mój Boże. <laughs> No, idziemy, dobra. Będziemy się z wami żegnać dzisiaj. Będziemy sobie coś oglądać i pokonsumujemy sobie co nieco i widzimy się z samego rana. Także do zobaczyska. A jutro jedziemy na rowery. Pojedziemy sobie dookoła tutaj jeziora, są bunkry, będziemy zwiedzać. Do jutra. See ya.